Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 13 listopada 1946 roku, środa. 4 krany dla Szczecina. Remont ich przeprowadza się w Gdańsku. Port szczeciński dotkliwie odczuwa brak kranów. Obecnie na użytek Polski pracują właściwie tylko dwa krany przy przeładunku węgla. Jeden na terenie Huty Stołczyn, drugi przy bunkrowaniu węgla na statki. Ale praca obu jest mało wydajna. To też należy przyjąć z uznaniem starania naszych władz morskich o jak najszybsze zaopatrzenie Szczecina w tak bardzo potrzebne tu krany. Dowiadujemy się, że dla naszego portu przeznaczono 4 krany otrzymane niedawno w Magdeburgu tytułem odszkodowań. Londyn. Brytyjska Służba Informacyjna w Niemczech donosi, że 45 tysięcy Polaków w strefach zachodnich przyjęło propozycję UNRRA w sprawie powrotu do Polski. W strefach zachodnich znajduje się jeszcze 107 tysięcy Polaków. Arciszewski wywieźć chce skradzione dzieła sztuki do Watykanu. W sprawie poszukiwanych polskich dzieł sztuki zabrał głos były premier rządu emigracyjnego w Londynie Tomasz Arciszewski. Na konferencji prasowej, kwestionując prawa państwa polskiego do polskich dzieł sztuki ukrytych w czasie wojny w Kanadzie, oświadczył: Będę niebawem wiedział, gdzie znajdują się dzieła sztuki. Sądzę, że znajdują się one w posiadaniu naszych przyjaciół. Agencja Reutera donosi z Ottawy, że wyższy urzędnik kanadyjski oświadczył, iż Kanada nie jest odpowiedzialna za zniknięcie 32 skrzyń z polskimi dziełami sztuki. W sprawie tej przedstawiciel rządu polskiego będzie we wtorek konferował z ministrem spraw zagranicznych. Przebywający w Montrealu pewien były oficer polski, którego nazwiska nie ujawniono, oświadczył, że skarby polskie będą wysłane drogą morską do Rzymu i ukryte na terenie Watykanu. Kronika miejska w sprawie przydziału węgla. Wobec tego, że społeczeństwo nie jest dostatecznie zorientowane co do techniki przydziału węgla na kartki, Wojewódzki Wydział Aprowizacji i Handlu komunikuje, co następuje. Na skutek starań poczynionych za pośrednictwem Ministerstwa Ziem Odzyskanych województwo szczecińskie otrzyma w rozdzielniku państwowym na sezon zimowy 46-47 większe ilości węgla i koksu. Część tego opału już nadeszła, a część znajduje się w drodze. Preliminowane było wydawanie po 450 kg opału na każdego pracownika korzystającego z kart żywnościowych pierwszej kategorii. W tej chwili wydaje się za pośrednictwem zakładów pracy po 150 kg węgla na każdego pracownika.
Znów chleb niejadalny, co na to Społem i cech piekarzy. W Szczecinie nie mamy jakoś szczęścia do dobrego chleba. Od samego początku, z małymi przerwami, odżywiamy się chlebem z zepsutej bądź stęchłej mąki. Dotyczy to zarówno chleba kartkowego, jak i wolnorynkowego, który bywa niewypieczony, niesmaczny, a często w ogóle niejadalny. Wiele konsumentów w Szczecinie nie realizuje swoich przydziałów chleba, z góry bowiem wiedzą, że nie będą mogli z niego korzystać. Dużo zatem chleba marnuje się, a w najlepszym razie zużywany jest jako pasza dla inwentarza żywego.